Wybory, wybory, wybory. 7 kwietnia Państwo wybierzecie gospodarza swojego miasta lub gminy. Nasza telewizja postara się przedstawić kandydatów z Zagłębia ubiegających się o ten mandat. Zaczniemy od litery B. Będzin. Dziuba Konrad Piotr z Będzina, lat 32, reprezentuje Koalicję Obywatelską. Jest prawnikiem i obecnie prezesem Centrum Medycznego Syberka. Komoniewski Łukasz Jan, wybrany z komitetu Łukasz Komoniewski, obecnie 43 lata, prezydent miasta Będzina. Przed wyborem na urząd prezydenta Będzina przed 14 laty był referentem w Urzędzie Miejskim w Dąbrowie Górniczej. W zarządzie krajowym Nowej Lewicy piastuje funkcję wiceprzewodniczącego, a w województwie śląskim jest współprzewodniczącym Nowej Lewicy. Pilch Józef Janusz reprezentuje Komitet Prawa i Sprawiedliwości, lat 66. Był prezesem Huty Będzin, był prezesem Fabryki Przewodów Energetycznych w Będzinie, był również wiceprezydentem Będzina i doradcą starosty będzińskiego. Szydłowski Adam Stanisław, lat 57, startuje z komitetu wyborczego Zmieniajmy Będzin. Adam Szydłowski w przeszłości był kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Będzinie, jest radnym powiatowym i etatowym członkiem zarządu powiatu w Będzinie. Więcej informacji o kandydatach mogą Państwo uzyskać z ich broszur wyborczych, jak również zajrzeć na ich stronę internetową, stronę facebookową. Tam uzyskają Państwo więcej szczegółowych informacji.